Dzięki za ponad już 100 tysięcy wyświetleń na kanale. Jeśli jesteście aktywnymi widzami, pozostawcie po sobie łapkę w górę. A teraz przechodzimy do treści odcinka. Paweł Kozioł mdleje w domu. Małżonka natychmiast wzywa do niego doktora Wezóła, któremu towarzyszy pielęgniarka Jagna. Prezes apteki ma niskie ciśnienie, więc lekarz chce skierować go do szpitala, jednak pod presją samego chorego, jak i własnej żony, decyduje się leczyć go w gabinecie zabiegowym w ośrodku zdrowia. Małżonka, miłośniczka serialu Doktor. House, zaczyna upodabniać męża do tytułowego bohatera amerykańskiej produkcji. Przymusza go, aby przestał się golić i nakłania do skupiania się przy pomocy rzucania piłeczką. W efekcie doktor staje się nieco bardziej arogancki, zaczyna łykać tik-taki, które mają zastąpić zażywane przez House'a prochy. Wezół zajmuje się koziołem z pielęgniarką Jagną i magistrem Polakowskim. Pacjentowi chwilowo wzrasta ciśnienie, a także dochodzi do krwawienia z nosa i zaniku apetytu. Wójtowa wspomina mimochodem o wzroście aktywności seksualnej, co początkowo nie wzbudza niczyjego zainteresowania. Wezół już praktycznie się poddaje, gdy niespodziewanie odkrywa przyczynę dolegliwości. Okazuje się, że wszystkiemu winne są leki, a konkretnie środek na potencję połączony z medykamentem na nadciśnienie i tabletkami na przeziębienie. Pozostawiona w dworku przez matkę Kinga okazuje się zamkniętą w sobie anarchoweganką i ateistką. Odwiedzającego ją proboszcza nazywa pracownikiem aparatu ucisku. Nie mówi, gdzie idzie, bez słowa pojawia się późnym wieczorem. Kusy chce ją doprowadzić do porządku, wymuszając szantażem chodzenie do szkoły. Lucy pomysł ten się nie podoba, jednak sama w szale korzysta z niego, gdy Kinga w nocy puszcza głośno muzykę. Franceska odwiedza Tomasza w jego domu. Podczas chwil rozmów i uniesień miłosnych niespodziewanie zjawia się Kusy. Z powodu zainicjowanej przez Witebskiego pomyłki włoska policjantka bierze go za wroga i obezwładnia. Ostatecznie Witebski wyjaśnia, iż to jego editor, a Kusy opuszcza mieszkanie, słusznie rozumując, że polonista tego dnia już nic nie napisze. Toni i Jagna spotykają się ze sobą. Nie podoba się to ławeczce, która obawia się, że Włoch pozostawi w Wilkowyjach pannę z dzieckiem lub zabierze ją do swej ojczyzny. Podczas okazywania sobie uczuć na przystanku autobusowym pielęgniarka dostaje telefon z wiadomością, że doktor rozwiązał zagadkę choroby wójta. Udaje się do ośrodka zdrowia, prosząc Toniego, by na nią zaczekał. W tym czasie jednak podchodzą do niego bywalcy ławeczki, którzy wyjaśniają mu, iż Jagna jest nasza. W wyniku nieporozumienia Toni bierze Stacha Japycza za ojca Jagny i zrywa z nią bez słowa.